Krążownikami. Ja czasami, wiesz, mam tą tendencję, że ta klawiatura jest taka, że nieraz kurwa nacisnę A i okręt mi nie skręca, muszę na Q skręcać albo na E najczęściej skręcam. Czekam na klawiaturę, ale to jeszcze sobie poczekam troszkę, bo na początku kwietnia obiecana jest.
Powodzenia i spokojnych wód.
I się zapomnę czasami wyłączyć Q i nagle jest ząg. Ale to też nie można tego tłumaczyć błędami, które się robi. Często, gęsto na miękkich krążownikach za blisko podpłynę, albo się za bardzo wychylę, albo zapomnę w dymie wyhamować.
Na horyzoncie dostrzeżono siły wroga.
Dobrze, Thunderer.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
Alternatywa do Conquerora. Zniknął nam se, no normalnie se nam zniknął. A byłem przygotowany na któregoś z nich. Niestety nic nie chce się pokazać. I co mamy? Jutlanda, Adriatico i Chungmu. Zaraz będziemy wyspotowani przez kogoś. Czy nie? Nie, jednak lotnia poszła tam. Czy wy się tu pocałujecie?
Wykryto nieprzyjacielski niszczyciel. Wykryto nieprzyjacielski krążownik.
Tak szybko się odwinęli. Musieli się szybko dogadać. Widocznie im nie spasowało. Nie w jego typie był, że tak szybko od niego uciec. Mówi, zaliczasz często wyspy. O, Hindenburg mnie dopadł, także trzeba się troszeczkę ruszyć, bo jednak Thunderer, mimo że podpala, to też lubi być podpalony. Bo ma troszeczkę tych nadbudówek, także jest co tu uderzać, żeby był palony. A Hindusia zaś kurwa problem trafić czasami. Skręcaj, skręcaj. O kurwa, Vermont. Uhuhuhuhuhu, to trzeba tutaj odwijać tyłkiem do niego.
Bo to może od Vermoncika boleć, niestety. Chyba dwie bitwy mam zagrane na Vermoncie. I teraz przydałoby się, żeby mi się pokazał ten Vermont. Jak już się przeładowałem na pepeki na niego. Niestety nie płynie dalej burtą, tak jak płynął. A zdążył całkiem, idzie na skręcie. I same rykoszety czy braki penetracji. Okej, to będziemy cię, panie kolego, podpalać. No, nie zostaje nam nic innego. Skorzystać z tego bonusu, który Thunderer daje. Palenia oponentów.
Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
Tylko musisz mi być świecony. Jeden pożarek już masz. I go nie leczysz. Chung mu postanowił uciec, także tutaj nie będzie miał kto mi go wyspotować. O jest, sam się wyspotował, bo postanowił salwę oddać. Dobrze.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski lotniskowiec.
Wyrobisz tam?
Wykryto nieprzyjacielski niszczyciel.
Słabo, słabo. Myślałem, że się w tą wyspę wbije. Patrz, cholera, będzie mi tak znikał.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
No i takie salwy Thunderer potrafi dawać.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
I kurwa nie wykręcę, bo mnie przyblokuje. Taki ci to cholerny krążownik. Ajajajajaj.
Wykryto nieprzyjacielski niszczyciel. Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
Kurczę, nie skręcę na szybko, bo tutaj ta wysepka jest. To dawaj na tym wstecznym Thunderer cały czas. Te francuskie dźwięki w tle. A my Brytolem pływamy, a nie Francuzem przecie.
Uwaga! Wesprzeć ten cel!
Kurwa, no pokażę się na sekundę.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
Kurfürst burtę pokazuje, to można to wykorzystać. Witam cię, Konsti, przepraszam, 3-3, siemanko. I teraz się możemy palić. A conte. A conte.
Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
No ładuję, ładuję, ładuję. Bardzo ładnie. Ubity lotnia dokończyła. Wszystko za górką pochowane mamy, a tu teraz nas może świecić co? Czungmu tu w okolicach był wcześniej. Kurwa, no wszystko na chwilkę się ino pokaże. Jest i Vermont. Jest i Vermont, ale wątpię, czy z tego Hindenburga trafimy. Coś tam wleciało, zawsze 2000 Hinduś nie ma napraweczki chyba. Nie, to Mainz nie ma, Hindenburg ma. Niech się tam z nim strzela Run, a nie ja. Zobaczcie, Vermont był w połowie HP i już się do 80 tysięcy prawie wydrukował.
Torpedy od dziobu. Torpedy przed nami!
Zdążył jednak i tak uciec. No nie mamy tu żadnej deski. Jedyna deska nasza to jest Haragumo i to poszło daleko. I zaczyna się teraz robić ten problem, że jestem zdecydowanie za blisko innych pancerników Thundererem, a to jest bardzo nieładne dla niego.
Alarm pożarowy!
I brak swota robi swoje. Do czasu, aż byliśmy na odległość i z odległości żeśmy sobie plumkali, było wszystko ok. Teraz musimy zdążyć uciec.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Ale mamy tu zonka i to grubego. Dobra, odbite.
Torpedy od bakburty! Torpedy od bakburty!
W ogóle nie szlibyśmy do tego środka, gdyby nie te torpedki, które my otrzymali. No ale co zrobić? Znaczy otrzymali, leciały na nas, my ich nie zgarnęli na szczęście. Może ten Hanower coś zgarnie fajnego i spadnie. 5000 potrzebuję mu wsadzić.
Zniszczyliśmy wrogi pancernik.
Hinduś w końcu oberwał od kogoś bułę. Dobrze. Spróbujemy, może też się uda. W międzyczasie troszeczkę druków 3D zrobimy.
Torpedy od dziobu! Nieprzyjacielski niszczyciel.
Kurde no, przed i za okrętem pospadało. No. Pechozol po raz kolejny.
Nieprzyjacielski pancernik.
Właśnie ten Vermoncik, byłem ciekawy, gdzie będzie. Spróbujemy się ukryć, ale nie wiem, czy nam się to uda. Bo Vermont nam tu wyjdzie u góry i problem jest taki, że on będzie mnie widział, a ja chyba go nie. A jednak... Czy przerzucimy to?
Torpedy od sterburty!
Niestety ja od Vermonta pod każdym kątem otrzymuję bułę i to solidną. Ma potężne działa. I mamy dwie deseczki koło siebie. Na kogo, Vermont, będziesz działa kierować? Ile mogłem, to pomogłem. Niżej niestety nie mogło się strzelić, gdyż mieliśmy tą cholerną góreczkę.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
Czy ty, Patty, dasz radę strzelić w tego Vermonta? Oto jest pytanie.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
Hamulcuj. Papa Vermont, czy nie? Tak.
Zniszczyliśmy wrogi pancernik.
Zaczyna się to powoli ta bitwa klarować. Ale dalej mamy tutaj dwie niszczarki gdzieś w okolicy. Lotnie Kurfürsta.
Potrzebuję danych rozpoznawczych.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości.
Dobra, mamy obeki, w razie czego gdyby nam tu deska przyleciała. Nie wiem dlaczego kurwa uparł się tą lotnią. Widzi, że dwa kapy mógłbym przejąć. Wesprzeć tu mnie jakoś, kurde, chociaż troszeczkę ze spotem.
Potrzebuję danych rozpoznawczych.
Do wszystkich jednostek chronić ten cel. Wesprzeć sprzymierzony cel.
Dobra, spróbujemy przejąć kapa. Może łaskawie nam pomoże.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
Ej, za małe wyprzedzenie dałem na tego Kurfürsta. Była szansa go trafić. Ale to Pommern go skończy tam, ok.
Bitwa kończy się za 5 minut.
Niestety przegramy to chyba na punkty i czasowo, bo nikt nie zdąży zablokować kapów.
O jedno, o za dużo, ale kij.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
Jest szansa, żeby Patty zablokowało kapa może. To by była jeszcze minimalna szansa. Czy ja lotnię dogonię? Lotnia ma... Jeszcze ta deska dostała. Weźcie ją, skończcie. Ale niestety Pomer nam chyba zginie. Kurwa, dokończcie ją.
Do wszystkich jednostek skupić ogień na celu.
Pięknie. I Patty musi zablokować im kapa, żeby my punkty nabili. Kurwa, przełączyłem się na pepeki, bo myślałem, że będę strzelał do Hakuryu. No kurwa, gdyby były obeki.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Lotnia, nie atakuj, świeć, świeć no. No chyba, że go ściągniesz na Chimów, bo tak to... Ale jest... Nie, nie ma szans. 2 minuty 40 sekund. Musiałby lotnie wyspotować. Zobaczymy. Bardzo ładnie. GG, proszę Państwa, GG. Wygramy to chyba. Minuta 50 na punkty. Kurwa, no może zdążymy dogonić ich z tymi punktami. Nie wiem, jak Hakuryu cytki chyta.
Widać, że w miarę. I kolejny błąd z CV. Czemu on go kurwa atakował, zamiast go tylko świecić? Mamy dwa pancerniki z długim zasięgiem. Całe szczęście udało mi się podpłynąć. No można powiedzieć, tą bitwę my wyciągnęli z chłopakami. Ostatnim drygiem. Bardzo ładna bitewka. Podobała mi się, muszę przyznać. Aż sobie ją wrzucę na WoWs Replay. 207 tysięcy. 3 fragi. I to takie dosyć przyjemne 3 fragi, muszę przyznać. Select file. Dobra, gdzie my tu mamy zainstalowanego WoWsika naszego kochanego? Nie ten dysk w ogóle. Na, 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 na. No i zobaczcie, jaka różnica. Zagrałem tak od niechcenia Thundererem i 200 tysięcy wyczaskane jest. Ej, kurwa. Jest. Przepraszam. 2496 PD. Dość fajny wynik. Gdyby ta salwa jeszcze w Kurfürsta mi wtedy weszła, to by można powiedzieć, że 4 fragi by my zrobili. Faktem ten Kurfürst można by było traktować jako raczej ukradziony frag. No ale frag to frag, tak? Czasami lepiej ukraść, żeby okręt nie zdążył oddać salwy i naszego nie ubił, niż litować się nad nimi. Jak to kiedyś ktoś mądrze